Witajcie kochani na moim kanale Realistyczne S S O i chcę Wam dzisiaj pokazać realistyczne S S O z moim nowym koniem luzytańskim. Dzisiaj jest świeżakiem i nazywa się Apple, jak jabłko. Idę na niego, idę do niego po, na padok.
Taki problem był właśnie
Witam się z nim.
to tak, najpierw ja dziesięć minut mówiłem, było tam chyba nie wiem, później trzeci komplet skończył, jeden do szanowania sprzętu, wiesz, to tak działało na początku, a teraz to tak się tak mocno ogarnęło wszystko mniej więcej.
Witam się z nim.
Chociaż ja to jest zdanie, prawda? No, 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 no.
Dobrze, idziemy.
A, no tak. Aha. No mówię, no, no,
Idę z nim sobie powolutku, pomalutku.
tak ten lepiej dalej, zawsze
On się wszystkiego boi. Jak mi się na przykład nie chce go osiodływać, to idę tu.
no, także dam ci znać, jak będę coś wiedział, wiesz, nie wiem kiedy to będzie. No, to się długo, nie?
Czyszczę go.
No, to teraz nie wiem dzisiaj coś się. To to było ciemno trochę za dużo.
Kopytka.
To coś tam się tam kręci, no.
I go siodłam. Najpierw to,
Trzeba będzie wysłać.
później to, później ogłowie, później kopytka, później ja kask i ja rękawiczki. Wsiadam sobie na niego i idę sobie kłusem
No to wiesz,
lub nawet galopem już, bo musimy dojechać do moje, do pewnego miejsca.
No, no właśnie. No, no, no. Tak,
Spadamy i wstępujemy. I wstępujemy sobie konira. Postępuję go.
On jest bardzo fajnym koniem, ale niestety nie dla takich, y, którzy nie są już wgłębieni w ten sport, bo jest bardziej takim typem do pchania i jak na przykład wszyscy jeżdżą na takich koniach już normalnych, a nie takich pchających, to sobie z nim nie poradzą, bo on jest strasznie do pchania i właśnie ja uwielbiam takie konie. Ja sobie zmieniam kierunek i będziemy sobie kłusować. Będziemy sobie kłusować. Strasznie w kłusie skręca. Oczywiście po skończonej jeździe ja go rozsiodłowuję i daję na padok. On już żywy, bo jeździłam na nim już. A więc dobrze, galopik. I tutaj bardzo mi zależy, żeby go sobie zmieniam kierunek. On już mi idzie do galopu wyciągniętego, ale go powstrzymuję i idę na kłus, na drągi, które są tu. Bardzo ładnie. I to jest koniec tak naprawdę mojej jazdy. Wracam sobie na nim.
To nie, nie robisz tego jedzenia nic?
Nie, na razie jeszcze nie.
To już, to no.
Nie jestem jeszcze głodna.
Pograsz?
Co?
Grasz?
Nagrywam na kanał.
Gra.
Nie gram, tylko nagrywam.
Co nagrywasz? Torbę borbę?
Nie. Wracam sobie. Tram, pam, pam. Zostawiam go na padoku. Tak naprawdę to jest koniec naszej jazdy, bo to miała być taka krótka jazda, bo ja dużo czasu nie mam. Ech. Jak zwykle go rozsiodłowuję. Zakładam po pierwsze to, a nie. Będziemy, przygotowujemy się z moim koniem do zawodów, dlatego dzisiaj tak bardzo na płasko. Dobra.
Idę. Już tak naprawdę lecę już do domu. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Łapkujcie, komentujcie, da-, dawajcie, dajcie łapkę w górę, nawet łapkę w dół. Dajcie komentarz, a ja przypnę Wam serduszko. Do, do następnego odcinka. Pa, pa.